Siema, z tej strony WatchMe, a to druga część oceniania widzów em, no, na moim kanale. Mm, ostatnio mi się nie chciało tego dociągnąć do końca, przepraszam was bardzo, ale długo by to trwało, a po drugie miałem, mam trochę katar nawet dalej i no i tak mi nie pozwalało, yy, nie pozwalało dociągnąć do końca tego odcinku. Mm, co wam mogę jeszcze więcej powiedzieć? No po drugie to jeszcze jestem leniem i przepraszam, że to było takie niechlujne i takie no rozdupcone, <laughs> jak widzieliście. Mm, przepraszam też bardzo Wasyla e, z naszego kochanego P L dwadzieścia dwa, że go nie oceniłem, gdzieś tam się pogubił, pisał do mnie, e, pamiętałem o tym, żeby go ocenić i na koniec oczywiście mi wypadło z głowy, jak zawsze. Mm, no co, grasz sobie w South Parkach, ciśniecie tam e, ostro i, i no nie dajecie za wygraną w, w H C i no i y, dorównujecie poziomom najlepszym, czyli nam. Mm, statystyki w miarę spoko, e, jak na to, że grasz na N-kach. Level mógłbyś mieć trochę lepszy, bo masz trzysta trzydzieści, a ciupie cię cały czas na N-kach, ale wiem, że miałeś duże przerwy, bo ja obserwuję bardzo dobrze ten P L. Mm, co do towarzysza, towarzysz jest zajebisty, połączone z, z tamtego eventu, który był pirackiego, masz tą trzecią umkę, fajnie się to wszystko zgrywa. Mm, co ci powiem jeszcze, seta masz fajnie zrobionego. Ups. E, siłki, e, siłkę podbij, ponieważ e, wszyscy cię będą lać. Nawet jak ktoś ma dużo gorsze statystyki, to cię zleje, bo, bo ci e, kręci lepsze, lepsze strzały. Więc ja bym, nie wiem, tak podbił do, do siedmiu, ośmiu tysięcy, mm, gdyż masz nożyce, więc nie potrzeba ci jakoś kosmicznie dużo tej siłki, e, bo walisz przez kryta, przez kryta to podwojone, podwojone sumy, e, sumy tych, nie? Suma kryta. E, co jeszcze zobaczę? Sprawdzę, ile masz, ile masz tych, tych trenków. No, z trenami u ciebie bardzo słabo, nie robisz ich, albo, albo po prostu, no też ich nie macie i nie chodzicie na żadne bandy, bo widzę to, że, że wam się nie chce. Mm, co, kto będzie następny? Mam tutaj ludzi z, z Turka, z Francji, ale ocenię jeszcze najpierw, żeby to było tak wszystko w miarę spoko. E, najpierw ocenię, tak będę szedł teraz do tyłu, P L dwadzieścia jeden, inne P L dwadzieścia jeden. O, nawet mam przygotowane. Tutaj widzę, że ziomeczki, ziomeczki poszły na bandę. Pierwsza osoba, jaka będzie, jaka jest, to jest Grabek dwa tysiące. Grabek dwa tysiące, to jest chyba Kocur. O kurde, ja ślepy jestem, a on tutaj tak wysoko.
No co ja ci będę mówił, sam wiesz, że, że masz zajebiste statystyki i że jesteś w topce, napierdzielasz ligę, honor, kurde, klepie cię ładnie, seta, seta zajebiście połączyłeś, mm, fajny towarzysz, e, wspomki też kozackie, ile trenów, pewnie kurwa tam przywaliłeś ładnie tych trenków, trzydzieści koła, trzydzieści koła trenów, a ja ile mam? Ja jeszcze nie mam. No to kurwa zajebiście, chociaż ten P L trochę wyszedł wcześniej, ale i tak lecisz ładnie, co widać po statystykach. No co ja ci się mogę przywalić? Staty fajnie rozłożone, y, jak pod towarzysza i pod, y, pod twojego seciora. Mm, drużynka jaka jest? Drużynka jest pięć trenek, pięć trenek, no co ja więcej po- mogę powiedzieć, no zajebiście, tylko żeby, żeby się to utrzymało i żebyście grali i podtrzymywali mm, tą społeczność Hero Zero, żeby to, żeby to nie, zama- nie zamarło, nie? Mm, no więc zajebiście. Mm, druga osoba to będzie Random Rabo, Rambo, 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 Random Rambo, kurwa, Ram... No oczywiście musiał mi napisać, napisać z, z przerwą, bo by... Nie no, po prostu... Ewidentnie, ewidentnie e, tutaj... Nie no, ja jestem jakimś... Dobra, wyszuka go. Jest na bandzie. Jest na bandzie z jaką drużyną? Z najlepszą drużyną? Znaczy no, z, z najlepszymi tymi w topce. E, więc... E, no więc jak cię mogę ocenić, e, gdy jesteś na bandzie? Statystyki masz fajne, e, fajnie rozłożone, ale za mało tej siły, e, też, e, tak jak mówiłem w tamtym, do tamtego gościa pierwszego, bo cię będą lać. Mm, fajnie, fajnie rozłożony e, peciur. Mm, Fajnie rozłożony peciur, widzę, że grasz, y, ligę klepiesz, honorkach, y, z honorkiem trochę tam dajesz dupy, ale, ale no jakoś tam stoisz, nie? Tren ile masz? Właśnie zobaczymy, ale na bandy chodzisz, więc musisz mieć trochę ich. Uuu, ale miękko. Ale kurwa miękko. No to słabo. Weź się za nie, chyba że po prostu miałeś jakąś przerwę i nie grałeś, ale e, no mam nadzieję, że, że tutaj wróciliście. Nie wiem czemu po prostu już od teraz chodzicie na bandy, chyba że po prostu nie macie konkurencji albo e, wyjebaliście w chuj oponek na łotry. Nie wiem, ale poz pozdrowienia dla ciebie. Yy, nie wiem, czy tutaj się odczytam w ogóle, kurwa, jakżem napisał. O T Otichom chyba. Otichom, dobra, jest ziomek. Gram for fun. Jak grasz for fun, to zajebiście. Widzę, że Secior tu był jakiś kupowany. Krupiera. Pokera, mistrza pokera. E, fajny ten Mali jest i fajnie go zrobiłeś. Fajny w ogóle wygląd postaci. E, statystyki fajne, tylko tej siły. Więcej tej siły, kurde, bo cię będą lać, chłopie. Będą cię lać i... I, i, no i będziesz się wkurwiał niepotrzebnie. Drużynka, no w, w miarę fajna pod ligę. W miarę fajna pod ligę, czekaj, znajdę cię tu czy nie? Dobra, znajdę cię tu. Fajna pod ligę, ale tej ligi nie bijesz. Co jest z tobą? <laughs> Otichom. A, bo to jest od tyłu. Mojito, kurwa. Kurwa, mojito. Jakiś alkoholik. Yy, no co, co jeszcze? Honorku też słabo trochę. Mm, a treny patrzyłem czy nie patrzyłem? Pewnie miękko u ciebie z trenami. O kurwa, to nawet <laughs> nie będę się wypowiadał. No co, weź się do roboty i... No i ten. No chyba, że po prostu grasz sobie tak na chillku, jak masz napisane, że tak po prostu wyrąbane i tylko klikasz, ale po prostu masz jakichś fajnych ziomków w drużynie. No to pozdrawiam i, i leć tam grubo, nie chudo. Z P L dwadzieścia jeden to było na tyle. Wskakujemy na P L dwadzieścia. Yy, wskakujemy na P L dwadzieścia. Zobaczymy. O, tu kurde widzę, że The Tigers prze, przeważa ostro, ale Honorku tutaj w ogóle nie nabijają, tak widzę, bo mm, ja z Irkiem to byśmy byli gdzieś tutaj. A P L dwadzieścia dwa jest już bardzo długo. Warsaw Shore, o kurwa, tu nawet ci grają z Warsaw Shore. P L dwadzieścia to jest Tomek pięćdziesiąt sześć. Chyba jakiś wyjadacz. Tomek, Tomek to mi się kojarzy tylko z... A tutaj, no to mówiłem, że wyjadacz. Mm, statystyki. No statystyki takie kurwa dwa na dziesięć. Jak widzę, to ja mam... Ja mam trochę... Ja, ja bym miał lepsze statystyki od ciebie, a jestem na P L dwadzieścia dwa. O, widzę, że tutaj e, opierdzielacie się ładnie. Mm, ale Irona zebrałeś całego. Nie wiem, czy ten serwer jest taki... Taki kurde wymarły, czy, czy o co chodzi? Pięć terenów macie tutaj. A który w ogóle masz level? Kurde. Tomek. Tomek pięć sześć. czterysta osiemnaście. O kurde, to mniejszy ode mnie. No ładnie. E, Peciur. Peciur fajny. E, tylko szczęśliwy ogon. Do czego to jest? Nie wiem, czemu sobie nie zro-, jak masz antytoksyki, to czemu sobie nie zrobiłeś E, chociaż w sumie nie, no fajny, fajny. Mm, fajny, fajny, daje to coś ci? Daje ci siłkę, więc też fajnie sobie połączyłeś, yy, połączyłeś to. Mm, co ci mogę jeszcze więcej powiedzieć? Yy, fajnie, że masz wspomki. Yy, tego nie będę czytał, bo czytał, bo to nie jest, yy, to nie jest dla mnie pewnie. Trenów, oj, treny słabiutko, bardzo słabiutko. No ale na pewno miałeś jakąś dłuższą przerwę, albo po prostu ci się nie chciało grać. E, sprawdzę jeszcze na kryjówkę, jak tutaj na P L dwadzieścia jest rozłożona ta kryjówka. Widzę, że nie grasz pod surowce za bardzo, bo po prostu masz tylko, yy, tylko masz porobione jeden, yy, jeden super klej. Ale z tym też tak słabo jakoś stoisz, kurde, nie wiem. Tak mi się wydaje. Warsztat fajnie rozwinięty, drużynce będziesz dawał dużo. Mm, to też jakoś słabo. Rozwijaj sobie bar sportowy, ziomek, bo przez to, no to w chuj daje. Pozdrawiam cię bardzo i leć tam grubo. Jest coś z P L dwadzieścia czy nie ma? Jest jeszcze. Ja myślałem w ogóle, że gościu mnie obraził, a to napisał swój nick, bo ma ty jakiś głupi, nie? Ale tak dłużej popatrzyłem na to i gościu mówi, że to jest jego nick. Ty jakiś głupi. Dobra, jest tutaj ziombel. Widzę, że pewnie z gazetki kurwa kupione trzy T, trzy, trzy wspomki. Było tam oglądane u, u Mrocznego, jak, <laughs> jak, jak mówił na, na starą gazetkę, że jest nowa. Yy, statystyki takie, jaki level? dwieście dziewięćdziesiąt, to są w miarę fajne. Mm, o, ciekawe, ciekawy towarzysz, ciekawy towarzysz, w miarę fajny. Yy, trenów, ile masz? Y. Aha, dobra. To dużo trenów masz bardzo. Jesteś kozakiem. Mm, a tak serio, no to... No to co? No to nie wiem, idź do lepszej drużyny, czy masz dobrą drużynę? O, na N-kach. Na N-kach grasz, a masz taki słaby poziom? I tak jakoś miękko? Yy, no nie wiem, co ci mogę poradzić. Mogę ci poradzić tyle, że jak jesteś na N-kach, to napierdzielaj tenki i, i wbijaj yy, T T D i po prostu sobie za oponki rozwijaj bardziej postać i... No i co? Mm, sprawdzę sobie jeszcze twoją kryjówkę. No też w miarę spoko, ład-, spoko, że połączyłeś te, te generatory jakoś yy, i... No i że jakoś to wygląda, mizernie, bo mizernie, ale jakoś to wygląda. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Yy, ty jakiś głupi.
Kto tam jest jeszcze? Kto tam jest jeszcze? P L dwadzieścia wszyscy. P dziewiętnaście, P L dziewiętnaście. Tu jest jeden taki gagatek śmieszek. Śmieszek gagatek y, z, z twardoletnich. Twardoletnich. Znajdę go tutaj, czy go nie znajdę? Bo chyba on tutaj był. I nawet był chyba przywódcą. O, chyba go wygryźli, bo... Chyba go, chyba go wygryźli. Aha, bo to już koniec, nie ma już nic. No, a to jak koniec, to kurwa go nawet nie będę... To nawet go nie będę oceniał. Miękki jest i tyle, nie? Nie gra w ogóle. Co to w ogóle, jak on w ogóle wygląda? Nieprezentatywny, słabe, słabe wspomagacze. No, no, no co, no... No bardzo słaby zawodnik i... Yy, no i nie grajcie tak jak on po prostu, no. No jak macie grać, to grajcie tak jak ja, czyli zobaczcie sobie na, na moją postać, a nie tak jak po prostu ten zawodnik tutaj na tym P L dziewiętnaście nie gra. Jakieś głupie opisy ma, po prostu nie wie, no nie wie jak grać, nie? Prze-, przechodzimy sobie dalej, bo nie będziemy, nie będziemy tutaj marnować czas na, na jakichś słabych zawodników. Yy, mówiłem, że słabych nie oceniam, a tu jednak się tra-, trafią słabi. Kto tam jeszcze? Kto tam jeszcze? P L dziewiętnaście było. Jest P L trzynaście. P L trzynaście to mój pamiętny, to mój pamiętny P L, na którym zaczynałem oczywiście. O, widzę, że tutaj też ostro lecą. Zaczynałem i skończyłem swoją karierę, w cudzysłowie, w Dream Teamie. Zajebisty team, najlepszy kurde jaki mógł być i, i fajni ludzie. Yy, miałem po prostu tam kiedyś wrócić, ale, ale no to już nie to co kiedyś. Kto tutaj był? Kto tutaj był? Panikson. Panikson. Panikson, dwieście trzydziesty drugi. O kurwa. D D od początku do końca. Deadly Destruction. Mm, chodzisz na bandy, czyli coś tam ogarniasz. Widzę, że sobie... Aha, teraz chyba nowy zacząłeś, bo po prostu sobie zbierasz żaby i... I po prostu sobie kleisz jakiegoś y, tego... Jakiegoś y, towarzysza. Statystyki jak na dwieście trzydziesty? Nie wiem, kurwa, mi się wydaje, że takie statystyki to, to na sto pięćdziesiąty. Chociaż nie wiem jak to teraz, bo, bo ja już dawno nie zaczynałem. Y, no rok nie zaczynałem i po prostu nie wiem jakie statystyki ma się na takim levelu, ale no... No, no życzę ci tego, żebyś po prostu tam jakoś się wcisnął w tą topkę i chociaż ciężko będzie, bo P L trzynaście to jest bardzo stary, bardzo, bardzo stary serwer i e, no i co, no jak pokażesz charakter, to, to się wciśniesz i będziesz lubiany, jak nie, no to odpadniesz i na razie. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Teraz sobie idziemy na, teraz sobie idziemy na kurwa T R siedem?
T R siedem? T R siedem są dwie osoby, dobra. To idziemy na T R siedem. Jak se kurwa powymyślali, no popatrzcie se jak se powymyślali, nie? T R siedem. Gdzie jest to T R siedem? Dobra, to jest... Aha, to jest nowy serwer. <clears throat> Turror. O kurde, to jest chyba ten. Ten ziombel. Taki. Ten ziombel taki ten. Mm. No taki, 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 co se wydawał, lubiał se wydawać dużo oponek. Kogo tu miałem ocenić? Sylwester. Sylwester. Nawet gra. O kurde, widzę, że... No i popatrzcie, że ten gościu na sto sześćdziesiątym ma takie statystyki jak tamten na dwieście którymś. No to dobrze mówiłem, jednak się nie pogubiłem. Fajnie, że masz wszystkie wspomki. Towarzysz, no jest to dopiero początek serwera, więc, więc też fajny, bo bonus coś tam zawsze chwyci się. E, drużynka jaką masz? Zajebista. Trzy trenki, e, N K i pucharek. Z każdego po trochu i, i kurde, z, w lidze będziesz dobry, będziesz coś tam Enki miał zawsze więcej i trenów tak samo zapierdzielisz, yy, zapierdzielisz kurde siłkę i, i będzie ta moc. Yy, no i co ci mogę więcej powiedzieć? Fajny, fajna stylówka. <laughs> Wiem, nie miałem oceniać stylówek, ale fajnie wyglądam, podobały mi się zawsze te, te okularki mi się zawsze podobały. No i co ci powiem, ciśnij kurwa na tym, na tej Turcji, tylko żeby wam się nie znudziło, bo wiem jak to jest na zagranicznych serwerkach, że pograsz chwilę i się znudzi, bo nie będziesz po prostu miał, yy, nie będziesz po prostu miał później z kim grać, jak ktoś odpadnie, a, a z Turkami, no to co powiesz kurwa, no. No nic nie powiesz. Kto tam dalej był? O kurwa, ten tutaj gagatek, śmieszek. Ten kurwa. Rdzawy. Jest, rdza dziewiąty. Hmm. Hmm, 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 hmm. No brzydki kurwa jak trzecia w nocy. Yy, ale zajebisty towarzysz. Yy, statystyki bardzo fajne, kurde, no muszę ci powiedzieć, bardzo fajne statystyki. W tej samej drużynce jesteś, no bo pewnie tam se skleiliście z kilku Polaków i tam mm, coś tam gracie, żeby, żeby się porozumieć. No co, fajne statystyki. E, powiem ci, sprawdzę ile masz jeszcze trenków, jak na taki młody serwer. Też fajnie. I no, no ty wiesz jak się gra, kurwa. Ty czasami walisz w chuja, ale jak trzeba, jak przyjdzie co czego, to, to pokażesz charakter i, i, i umiesz to, nie? Wiesz o co chodzi w tej gierce. Mm. Z T R siedem to by było na tyle. Co tutaj jest dalej? Żebym kurwa kogoś nie ominął, bo później dostanę zjebę. T R siedem, T R siedem, T R siedem. I jest jeszcze F R trzy, F R dwanaście. Czyli to jest chyba francuski, a jak nie znajdę, to o, będzie problem.
F R Francja dwanaście. Też nowy serwer. Sprawdzimy, czy jest ten, czy jest ten gościu w topce, czy nie. Polish Player. Polish Player. Widzę, że tutaj, kurde, coś, coś tutaj się dzieje. Statystyki fajne, bo pewnie, bo pod pan, bo popa... <laughs> Kurwa mać, jak ja nie mogę skleić dzisiaj w ogóle zdania, nie? Bo pod pan, bo pod <laughs> Pumpkina zrobię sobie te statystyki, trochę więcej siłki, zejdź trochę z tej kondycji i będzie luks. Mm, co? Drużynka zajebista, widzę, że aktywność kurwa dojebaną macie konkretnie. Fra-, Francuzi też ogarniają bardzo giereczkę, więc tam musisz się trzymać i no tak jak do tamtych z Turcji, żebyś po prostu, żeby ci się to nie znudziło, bo jak nie będziesz miał z kim gadać i z kim rozmawiać i w ogóle rywalizować tak ze swoimi, no to, no to odpadniesz i tyle. Zobaczę sobie twoją kryjówkę, chociaż ona by, pewnie będzie biedna, o, ale w miarę fajnie ją połączyłeś sobie, żeby ci przybywały te surowce. Mm. No i co, pozdrawiam cię bardzo serdecznie, bo kiedyś graliśmy też razem na... Po prostu kiedyś graliśmy razem, chyba w jakiejś drużynce na pewno. No i co, no to by było na tyle. Znowu wyszedł odcinek dwudziestominutowy. Przepraszam za wszystkie jakieś takie zająknięcia się, jakieś takie kurwa dyrdymały. Ale no wiecie jak to jest, ja nie montuję, tylko lecę po prostu sobie na spontanie i no i tyle, nie? Jak, jak ktoś dotrwał, to, to możecie napisać w komentarzu, że, że dotrwaliście, <laughs> albo jak po prostu przewinęliście, chuje kurwa. <laughs> No i możecie zasubskrybować mój kanał, powinienem to powiedzieć na początku, e, a nie na końcu, i możecie dać łapkę w górę. Siemano!